Cześć wszystkim w pierwszej części dzisiaj nowego bloga. Dzisiaj mamy piątek 13. A przynajmniej wtedy wstawiliśmy ten film. Nie no dobra, nagrywamy to piątek 13 i wstawiliśmy to piątek 13. Dzisiaj porozmawiamy sobie o smutnych, smutnych chwilach i radosnych. Ponieważ ja z Zakiem nie wierzymy w to, że jest to smutny dzień. Dzisiaj znowu nie ma z nami Courtney, ale to nic. Myślę, że z tym nie ma za bardzo dużego problemu. Obiecaliśmy wam, że będzie w tym, ale no sprawy się pokomplikowały i dlatego jej nie ma. Dzisiaj akurat w tym blogu nie będziemy my występować, bo jak mówiliśmy, nie wierzymy w to, że piątek 13 jest smutnym dniem, wręcz przeciwnie, a dla nas to jest święto radości i chwili, gdzie można się wyszaleć, gdzie wszystko jest nieograniczone i można robić wszystko, co się tylko chce. Tak. Dzisiaj nawet ja sobie przed chwilą żartowałam z Zakiem i przed nagrywaniem tego bloga. No i <laughs> uśmieliśmy się do łez, naprawdę. Ale dzisiaj nie będziemy występować, nie my, jednak ktoś inny, bo opowiemy wam o pewnych dwóch siostrach, które były o siebie zazdrosne. Była radosna i smutna. Smutna zazdrościła radosnej, a radosna zazdrościła smutnej. Zobaczymy, do czego to doprowadzi. Zapraszam do oglądania. Więc tak. Na skraju góry w 1999 żyły sobie dwie siostry. Były koniami. Jedna była smutna. Zawsze chodziła zdołowana i nigdy się nie śmiała. Miała na imię Alice. Za to druga siostra była pełna radości i pozytywnej energii. Piątek 13 był dla niej ulubionym dniem w roku. Chociaż nieraz się powtarzał, chociaż wiele czasami. I zobaczymy, do czego doprowadzi historia tych dwóch sióstr. A, właśnie. I ta radosna nazywa się Caroline. Alice i Caroline. Ach, no wiesz, ja lubię śpiewać, ale to nie powód, żebyś obwiniała mnie. To nie z mojej winy w piątek 13 spotkałem cię same nieszczęścia. Wiesz, że kiedyś miałam takie same nastawienie. Tylko że wiesz, zmieniło się to, bo piątek 13 przyniósł mi ogromne szczęście w życiu.
Ach tak? No to zobaczymy, jak sobie poradzisz do obiadu. Ja nie wiem, o co jej chodzi. Prawda, że to nie moja wina tego, że... To nie przeze mnie ona jest smutna w piątek 13. Nie przeze mnie spotykają ją wtedy same nieszczęścia. Nic jej takiego nie zrobiłam. Ja nie wiem, po co się ona na mnie uwzięła. O, idzie do swojego pokoju. Za co ona się tak na mnie nadmiernie obraża? Ja nie wiem, co jej się stało. Naprawdę nie wiem. W pokoju Alice. O, piątek 13 jest złym dniem. Dlaczego akurat mi musi się to przytrafiać? Ja nie chcę, żeby tak było. Miałam pozytywne do niego nastawienie, ale się to zmieniło. Ja nienawidzę tego dnia. <laughs> Przeklęte. W pokoju Caroline. Ja nie wiem, co jej się stało. Przecież byłyśmy zawsze siostrami, zbliżyliśmy się do siebie. Byliśmy do siebie zbliżone, nigdy się nie oddalaliśmy od siebie. Co jej się stało? Nie wiem. Córeczki, obiad! Ach, ble, zupa ogórkowa. Nienawidzę jej. Już idę! Idziecie już? Proszę, zupka. Dla nas obydwóch taka duża? No, pamiętajcie o serwetce, żeby się nie ubrudzić. Ja nie chcę stawać na serwetce, na pewno nie z nią. Ej, co ci się dzieje? No naprawdę, nie musisz taka być. Przynajmniej nie dla mnie, jestem twoją siostrą. Ble, nienawidzę jej. Wiesz co? Ja też nienawidzę. Nienawidzę też ciebie. Ej! No to co ty zrobiłaś? Fuj! Cała się lepię w tej zupie. I wiesz co? Dobrze ci tak. Aha!
Mamo! Popatrz, co ona mi zrobiła! Własnej siostrze? Fuj! Dlaczego mi to zrobiłaś? To, że mnie nienawidzisz, to nie znaczy, że nie musisz mi tak śliskie robić. O, to jest takie gęste. Co ja ci zrobiłam? Nie wiem, dlaczego ty mnie tak nienawidzisz. Ja się tylko śmieję. Piątek 13 jest dla mnie dobrym świętem, ale to nie z mojej winy jesteś przez niego smutna. Dobrze ci tak, idź stąd. No wiesz co, to jest twoja siostra. Zmarnowałaś tyle zupy. Świetnie. Przynajmniej kawałki ogórków zostały. Ach, to nie moja wina! No co mnie obwiniasz? Przecież to nie przeze mnie. Zaraz cię obleję woskiem. Z tego. <laughs> Nie wiem, co jej zrobiłam. Idę za śladami. Maczaj się w tej zupie i nie wychodź stąd. A! A! Ej, fuj! I siedź tu sobie. Mam cię gdzieś. Wytrę się z tej zupy, fuj. Ech. Dobra, wezmę potem prysznic. Idę się umyć. Hej! Ludzie! Fuj! Taczę się w zupie! Uhuhu. Nienawidzę tej zupy. A! Trudno mi po niej nawet wstać. To jest takie żałosne. To jest takie śliskie, niedobre i w ogóle. Gęsta jest ta zupa. Będę musiała iść się umyć. Pewnie jeszcze zepsuła mi prysznic specjalnie, żeby mi zrobić tak. Specjalnie, żeby zrobić mi na złość, pewnie zepsuła mi też prysznic. Mam nadzieję, że nie. Och. Ech. Idę się umyć, fuj.
Mój ukochany prysznic. Och, strasznie duży jest, ale dobra. Co ja jej zrobiłam? Przecież to nie przez moją winę jest smutna. I piątek 13 jest dla niej smutnym dniem. To nie z mojej winy. Będę musiała pogadać z koleżankami i przyjaciółkami. Moja siostra jest nieznośna. Szczególnie dla mnie. Ja jestem dla niej miła, staram się dla niej zrobić dobrze, a ona mnie traktuje jak wroga. Nie powinno się ufać siostrom. Druga część nastąpi.